Hejka!
Cześć, tutaj.
Hejka! Mordeczki.pl Mordeczki.pl Mordini.
<laughs> Gdzie się kopole?
Tak, to jest Grzesiek ogólnie.
Gdzie się?
Tak. On ma downa.
Jestem młodsza, więc wybaczcie. Moim marzeniem, żeby Julia Szuka skomentowała.
Co? Ja nawet tego nie rozumiem, a co dopiero w kamerze to. Napiszcie, co trzeba zrobić, żeby ona się uspokoiła, proszę, bo ja nie wytrzymam z nią. Można przetestować słodycze, które kupiłam.
Tak, przyniesie.
Dobra, tylko ja mam mało czasu.
Nie downów, on jest na pewno od nas zło. On na pewno jest od nas zło. Widać po nim, widać po nim. Na początku idzie to coś.
To jest otwarte.
Trudno, ale moja mama pewnie to jadła. To jest to Halloween Vampire.
Są żelki.
Ale na 3-4.
To ma downa.
Takie o, proszę kupić w Lidlu.
Ej, 3, 4.
Jest to twarde.
Twarde.
Ogólnie nie lubię żelków, więc.
<laughs> Za twarde na moje zęby.
No moje też idę to wywalić.
Mamy. To są chyba pianki duchy jakieś. O. To ma downa.
To jest niedobre. Słodkie strasznie.
To jest jakiś żelek w tym.
Mhm.
To jest niedobre.
Nie, to bo ja nie chcę.
Ja też nie chcę, wyrzuć to i tyle.
To nie jest?
Nietoperz.
Ja wezmę pajęczynę w takim razie.
3,
4.
Dobra.
No, dobra.
Oj.
Pa, pa.
Pa!